Mój dziadek bardzo lubi wieczorami napić się jakiegoś dobrego alkoholu, więc postanowiłem, że kupię mu każdy rodzaj alkoholu, jaki może być, dostępny na stacji. I zobaczmy, co tam jest. No kurde, każdy możliwy, nie? Jaki szło kupić. Tutaj są też jakieś ładnie opakowane. Może to jest to trochę drogi prezent, ale postanowiłem, że jako że mój dziadek rzadko się z nim widuje, to zasługuje, by dostał ode mnie coś lepszego. Tym bardziej, że to jest mój jedyny dziadek, który żyje. No i też, tak jak mówię, rzadko się z nim widuję, więc może, mimo że jakoś alkoholu niespecjalnie przepadam za alkoholem, to z dziadkiem jakiegoś kielonka chętnie napiję się, tym bardziej, że są święta. Legalna prędkość. Dużo ludzi pytało się o TCL-a. Tutaj w takim razie mogę Wam pokazać. Jest wydech sportowy, zawiasy, oczywiście kurek, który odpowiada za tryby. Ja lubię race. Fajnie pcho, naprawdę jest to dobra fura. A tu to Fifi od widza dostałem swoją drogą. Będzie na jutrzejszym filmie z taksówek. W pewnym etapie inwestycyjnym, bo mało kto wie, ale oprócz tego, że mam galę Fame, <clears throat> projekt Masno, teraz też Boxdel, czyli mocno rozwijające się projekty, <clears throat> to oprócz tego jestem inwestorem wielu startupów. Chciałbym tego siana trochę wydać, nie wiem, porobić. Ostatnio bardzo dużą przyjemność zacząłem czerpać z tego, że pomagam niektórym ludziom, na przykład psychofan, albo daję radość bliskim, to jest fajne. I ostatnio tak działam, nie? Jesteśmy u babci.
A gdzie Madzia?
Cześć babcia. Co?
A gdzie Madzia?
Madzi nie ma.
A.
Cześć. Do dziadka, wiesz, przyszł.
Po co?
Do dziadka przyszł.
Do dziadka?
Ja. Lecimy du. <laughs> Siema, cześć.
Cześć. Co?
<laughs> Dobra, babcio, mogę w butach wejść?
Ja, właśnie.
Łokule. Jeszcze raz?
Tu my, nie, tyś mi nie dał nic.
Ja ci zaraz ci dam autograf, jak chcesz.
Ale zdjęcie jakieś albo coś.
To tata mo to.
A mo to ja? No to dobra.
Ja, on to robi, wiesz? Czy telewizja?
Tu.
Jo.
Ja.
<laughs> Żartuję, zaraz włączę.
A co się stało?
Dobra, dziadek, siadaj, siadaj. Bo chciałem ci dać prezent i ten, bo siadaj tu, albo tutaj.
Nie musisz dawać prezentu, bo już to.
Co?
Dziadek, słuchaj, ty lubisz, nie?
Co?
Się wieczorkiem łyknąć, nie? Coś dobrego.
Do wody, herbata.
Herbata, ale inne też rzeczy, nie? Słuchaj, jak będziecie mieć jakieś imprezy czy coś, to przynajmniej będziecie mieć alkohol, nie będziecie się musieć o to martwić, nie? Czy na impreza, jak ciocia przyjedzie albo coś, to wiesz jak, albo ludzie, nie? Znajomi, sąsiad czy coś.
No co ja ci kurde udać?
Ty?
No.
Przytulić mnie.
Kurde, <laughs> wiesz. A co już idziesz?
No, mogę powiedzieć jeszcze są, jak chcesz.
No posiedź jeszcze to.
No posiedzę chwilę.
Teres! Teres!
Coś ty zwariował, Biertu, tyle gorzoły, coś ty komu? To do teściów jest chyba.
Był na Orlenie, wiesz?
A ty chciał wyłączyć.
Ja.
No to wyłącz.
Godo mi nie wiedział, że chce dziadek lubi.
Mhm, dobra.
To kupił wszystko.
Zaś tu załączyła. Dobra. Halo.
Normalnie, no przecież kuźwa kupił, nie? Jak tata będzie chciał, to...
Śliwowica, tyle gorzoły.
<laughs>
Coś ty, to chyba jest dom ze 400 zł, jak nie więcej.
Nieważne jest ile.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, 700 zł, bo to jest drogie.
Tego nie ma, nie trzeba przeliczać na pieniądze. No i co?
Ale Michał, możesz oszczędzać.
Ale... A wyście mi ile dali? W swoim życiu?
A no, to się nie waży, to jest nieważne.
A to też jest nieważne. To jest ten sam argument.
Jo, ty onego nagrywał.
Co, o, bo jak będziecie otwierać, to na przykład możesz powiedzieć, że Michał kupił Albinowi dobry alkohol, to się napijemy albo coś, nie?
Tak jak się <laughs> zastanowił.
Tyś włączyła ten telewizor?
Ja.
Ja myślę, że zgasił się.
Nie no, bo to nie idzie grać.
Dobra, w porządku.
Mhm.
Co ty robisz?
Nagrywam cię.
Nie?
Ja.
Że nie ma ekranu.
Jest, z drugiej strony.
Potem ci pokażę.
Ja, potem ci pokażę.
Ale tego nie filmuj.
Tego nie filmuję.
To już tego nie zjem.
Nic.
<laughs> Już ma dosyć.
Dopiero zacznie.
<laughs>
On ci go no je jak mucha.
Mało.
Trochę zupy i już nie. Ja ci pytam, jak nie będziesz jeść, to pójdziesz tam na metr jeden. Musisz zjeść.
<laughs>
Tam na dół.
Ja.
No dobrze.
Nie, bo możesz jeść.
Żebyś miała spokój ze mną.
Jezus.
No, ale kurde, te święta jak bez klimatu, nie? Trochę.
Zimno. I nie ma zimno, ino mokro.
Mokro, śniegu nie ma.
Dzisiaj my szli do kościoła, deszcz leciał, tak mżyło.
No. Nikaj dzisiaj, przysięgam was, chodźcie do mnie. Pokażę wam, jak wygląda te sprzęty, to wszystko. Chcecie? Chodźcie, ubierzcie się.
Mhm.
Ubierzcie się, pojadymy, serio. Fajnie, przyjechał, dał prezent, a teraz zabieram. Gdzie mojego dziadka i babci? Do mnie. Na Masno Basement. Wiesz, co to jest masno? Tyś nie widział tego projektu, nie? W ogóle.
Masno.
Masno.
Taka nazwa.
Ja.
Ty zaś nic nie widzisz, nie?
Kurde, teraz patrzę, <laughs>
Pa, teraz widzisz się, widzisz?
No.
Dobrze wyglądasz.
Kurwa.
Ile masz lat?
A jak ktoś pytał o lata, to ja go się policz są 46 rocznik.
No, to jest 57 plus 20. 77 lat.
No tak to jest, a?
Ja.
Zaraz przylecę.
Prawie 80 lat ty, a wyglądasz, jakbyś miał z 50.
No.
Taka jest prawda. Zdrowo się trzymasz.
No bo
Życza się na święto.
nie wierzą mi też, jak godą ten mój wiek, to a przestań. No.
Ja się życzę, ja by chciał tak wyglądać w wieku 77 lat jak ty, nie?
No,
Zdrowo wyglądający dziadek. I jeszcze masz włosy. I jeszcze co by nie było, to nie tylko masz włosy, ale masz kuźwa przedziałek.
no bo <laughs>
I to jest kuźwa ten. Ty nie masz w ogóle zakoli, dziadek. Popatrz, jakie to masz włosy w wieku 77 lat.
No.
Mega dobrze.
A widzisz, jakby tak powiedzieć, w rodzinie, nie? Ojcowie rozumiesz. A ojciec miał 27 lat, mój już się żenił, to był łysy.
No.
Włosy stracił raz, dwa.
Ale ja też mam włosy normalnie i nie...
A brat zaś też miał włosy.
Tata też ma włosy.
No, no.
I ma normalnie, wiesz, jak fajne włosy ma, nie? Ojciec mój. I on brod, ale tata też nie ma brody, nie? Znaczy ma broda, ma, ale ma tako inno, nie? Ja zaś mam tako ciemno, nie?
Inaczej, inaczej.
O kurde, babcia, dobrze wyglądasz, ale...
Leci, leci.
Naprawdę.
Jak ja cię ścignę. Jak to B?
Najszybsza taksówka w mieście.
W mieście, tak, tak, ale i twoje uny.
A może i w Polsce.
No może. Chodź tu, a ludzi.
Tutaj.
Boxdel, o.
Taksi Boxdel. Dziadek do przodu.
Siadasz na przodek.
Hej, kuźwa, hamuj.
<laughs>
My nie chcemy w kaczkach siedzieć.
A co, domek się podoba wam?
Wiesz, łapy i mi ciężko wyjść.
Daj babcia rękę.
Daj mi łapka. O, widzisz.
Fajny domek.
Pięknie. Czekaj, ja muszę to powyciągać, zaraz się obejrzę.
Kamery mamy.
Kiedy to?
Ten za. Ten
Ojej.
To jest, to sam.
cały, no.
Ładny, ale taki wysoki. To ile to samo sztuki?
300 metrów.
Grosz. Na szczęście, musisz go schować i dmuchnąć w niego.
Na szczęście.
Patrz, mi się to nie urwie. Gdzie teraz wchodzimy tam?
Gdzie się tu wyznać?
Tutaj.
Nie, ja to już tak poniesę, bo...
Tam można i tędy, ale chodźcie tędy.
A tędy?
Ja.
No to już.
To już poniosę, bo to zaraz dom właściciel.
Co?
Taka pracownia zostanie albo co?
Ja tutaj hakujemy Polskę.
Mhm.
<laughs> Chodź, dziadek, usiądziesz się normalnie. Tu są same komputery, wiesz?
No, słuchajcie, tam sobie tu.
Tu jest takie IT na pełnej kurwie. Jeszcze to, patrz.
Tu się powiesz tu.
Dziadek, patrz, widzisz? Tam mamy takie ogród, nie?
O, to jest taki balkon.
No. Zobacz se. Tu mamy jacuzzi.
Fajnie, maszyny.
Fajnie. Dziadek.
Wielki ten salon macie.
Duży, nie?
A chłopcy mieszkają, też mają swoje, ja?
By. Ej, ale ty nie ogarniasz, nie?
Jezu, co oni tu mają?
Tego, że takie duże telewizory są też, nie? Dziadek.
No to tak, choćby w kinie.
<laughs>
<laughs> Dzięki za oglądanie.
Trzymajcie się.